No właśnie szóstego zobaczymy, czy jaki będziesz ten, nie? Wesoły.
Czekaj, szóstego? Ty przychodzisz do Wejherowa?
Nie, Wejherowo przyjdzie do ciebie i w końcu odpowie za te wszystkie szyderstwa.
Okej. A to pa... O. Bo to jest ciekawe, że wszyscy cię znamy. Pa... Tak? To jest radny? Tak czy ty... <laughs> Wow! I to jest zabawa! Radny Chełmiński, czekaj, czekaj, kurwa! To... <laughs> Ponoć najmłodszy, no. <laughs> Ja, ale to widać po gościu, że ma immunitet, nie? On...
Ja wiesz co, obejrzałbym sobie ciebie, bo się ludzie rozmnożą. Mogę tam pani wziąć?
Tu jest
Jezu, Maciek, ja myślałem, że drugi radny wszedł, że... Ja byłem przekonany, że nagle na to hasło miał wejść prezydent, czy... <laughs> Jest radny, najmłodszy radny Chełmiński, ale bez kitu mnie to bawi, że... <laughs> Chuj, więc, chuj, nawet... <laughs> Nawet nie ważne, co palisz, palisz w ogóle w pomieszczeniu, ma wyjebane, co mi zrobicie, kurwa, cztery lata możecie mnie cmoknąć w pompkę. Cztery lata tu, o, tyle, kurwa, tyle! Jestem nie tyka... Pięć, kurwa, pięć, rozumiecie? <laughs> Przecież za pięć lat wiesz czemu mnie, wiecie, wiecie czemu go wybierzecie? Bo się zestarzeje i go, kurwa, nie poznacie. To... <laughs> Widzisz? Kurwa, patrz na gościa. Też możesz. <laughs> Dobra, ale to nie, radnego nie miałem nigdy, to mam wiele pytań. To ja, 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 o! <laughs> Mi się podobasz, mi się podoba, mi się, mi, mi się podoba, że zróbmy pytania dzisiaj. E, ale mi się, mi się podoba ta wizja, że zamiast stand-upu będziemy mieli pytanie do władz, nie? Czemu projekt ustawy boiska osiedlowego... <laughs> Jakie masz pytanie do, do radnego? Jaką masz sprawę? Chuj, zróbmy dzisiaj wieczór, dobra, wybieramy pięć spraw do radnego. Macie do wyboru, zastanówcie się, macie chwilę, żeby się dogadać między sobą. Pięć spraw, które was męczą i chuj, musi się wytłumaczyć. To, że ty się nie bawisz, ja ci oddam te pięć dych, kurwa, ale... <laughs> Ale my dzisiaj odpalimy pochodnie. My... <laughs> Kurwa, ja nie chcę ci nic mówić, ty w tej panterce wyglądasz jak jego sekretarka, kurwa. Ja, ja, ja czuję, że nie jestem w, w Chełmie, tylko w Wilkowyjach, kurwa, naprawdę.
To tylko uważaj.
<laughs> Jeszcze, co?
Uważaj.
Z czym?
Ja sam się boję.
Jej? A że jej, a myślałem, że ty mi grozisz, że ją ten, a, a nie, ty uważaj, ja się jej sam boję. Ty jesteś z nim, tak? Okej. A z nim pracujesz? Nie, kurwa, ale by było... Sama pierwsza go podjebałaś. Ja mam, ja mam aparat, bo jest... Pierwsza rzuciłaś, wszyscy go tu znają. To, to ty byłaś.
Ale to tak działa.
Tak działa. Jakie masz pytanie? Dobra, tam żartuję z pięcioma. Ty jedno i gdzieś tam ktoś się, ktoś się wyrwie, będzie miał drugie pytanie, jeśli w ogóle padnie. Jakie masz pytanie do radnego?
Jezu, zeszytu nie zabrałam.
Ty, czy ty prowadzisz notatki? <laughs> Fajnie, że ona idzie i ma takie na ulicy <laughs> Piłsudskiego znów nasrane, kurwa, jakby...
Dokładnie. Kupy w mieście. Amfiteatr.
A to jak, to jak amfiteatr jest w mieście, to chyba dobrze.
No, obsrany.
<laughs> A widzę, ty masz gówniane problemy. <laughs> Ale jeśli notujesz takie rzeczy, nie chcę powiedzieć, że masz gówniane życie, to... <laughs> To mi też bawi, że ona, ona po prostu ma takie, tu gówna za dużo, tu amfiteatr.
Dokładnie.
Nie, dobra, czyli amfiteatr...
U nas wszystko zamykają, ale główien pełno.
Ale głównie pewno, a jakaś sprawa taka, nie wiem, rzeczywiście ważna dla miasta, bo to...
No, amfiteatr.
Ale co z nim?
No, sypie się.
Sypie się?
Nie funkcjonuje od lat.
Słucham?
Nie funkcjonuje od lat.
No, no to właśnie o tym rozmawiamy. Trzeba coś z tym zrobić. No to no, składamy na twoje ręce, kurwa! <laughs> We, idź do baru, weź kartkę i będziesz pisał petycję. My, pięćdziesiąt osób z Chełmna. <laughs> Żądamy remontu amfiteatru, a chociaż zebrania główien. <laughs>
Ale z amfiteatru czy z całego miasta?
Z całego miasta nie, stary. Nie, mnie, nie wiem, mnie to bawi, że...
Amfiteatr nie ujebie, to całe miasto chce zajebać.
Dobra, spokój, spokój, spokój. Eee, jak i, i, co, i to twoja pierwsza kadencja?
Powiedzmy.
Czy to już druga?
No jakby.
To czy, jakby?
No nie.
Nie wiem, kurwa, ty jesteś poinformowana, on...
Ja pierwszy raz go widzę tam w tych ławach.
No w tych ławach tak.
Może na...
Nie, ja żartowałem z tą kartką.
Może by był wyżej, a spadł, no nie wiadomo.
Nie, niżej.
Nie? Niżej, o! Niżej był, a teraz jest wyżej. Za pięć lat w województwie.
Ja się ni chuja nie znam na lokalnej polityce. Ja nie wiem, co jest niżej, wyżej.
My się też nie znamy.
Ale fajnie, że ty się nie znasz, ale się mówisz, no był wyżej, niżej. Był niżej, może być wyżej. Ja zeszyt musi... Szkoda, że zeszytu nie wzięła, jakbyś sprawdziła.
No nie wiedziałam, że taki temat będzie, no.
Wow, ja też nie spodziewałem się, że radnego trafimy. Dajcie brawa radnemu. Eee... A, a co robiłeś, zanim poczułeś misję społeczną, że trzeba poświęcić swoje życie prywatne i oddać się mieszkańcom?
Zawsze to robiłem.
Czyli, czy od zawsze grasz w chuja, tak? <laughs>
Zawsze to robiłem, tylko za darmo. O.
Jak za darmo?
No za darmo, po prostu.
Wolontariat.
Wolontariat?
Można coś takiego robić. No.
To jest dziwne.
Ale...
To tylko teraz.
Ale robił taki plac, że musi brać pieniądze za to.
Jezu, ja wam powiem tak, słuchajcie, politycy nic nie wnoszą do ludzi. Nasze życie mają w piździe, ale ją wsadzić do Rady Miasta, to by się kurwa oglądało. <laughs> Jak ona by jedyna siedziała, ludzie ważni. Ona, a amfiteatr kurwa? No osrany jak był, tak jest. Ten młody, mówiłam trzy lata temu, kurwa, na stand-upie. Osrany, sypie się. I co? Gówno. Gówno jak było, tak kurwa gówno jest. <laughs> Ale by to było śmieszne, takie igrzyska. Ja mam zeszyt, kurwa, rozumiesz, chuju.
Ale spokojnie zacytuję już za tydzień.
Jezu, ja bym, ja, ja chuj, ja tu za... Kurwa, nie wiem, jak się moja kariera potoczy, ale za pięć lat przyjeżdżam, ja ci kampanię prowadzę, nie? Wciskamy cię na radno i ja to po prostu robię kanał na YouTubie, jak był kanał sejmowy, to yy, Rada Miasta Chełmna i ty. Kurwa! No jakby gówno w gównem, tak? A ten młody co kurwa zrobił? Przestarzał się przez pięć lat. I dalej nic. Do kościoła chodzi święto jebliwy. Kogo chce oszukać? <laughs> Nie żartuję. Ale nie mi się podoba twoja postać, takiej kłótliwej, wkurwionej. Takiej... Albo Straż Miejska chociaż, żebyś do Straży Miejskiej. Dobra, dajcie brawa jeszcze raz, ja was zostawiam. Fajni jesteście. Ja się pośmiałem. Mam nadzieję, że wy też. Wieczór! Eee! Nie trzeba! Nie trzeba gwizdać, kurwa! To, tam gościu. Miało być głośniej. Ale co się dziwić, jak masz palce kruszonką ujebane, to jest... <laughs> On tak...
A smakuje jak K F C, kurwa. Nam, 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 nam. <laughs> Ja się dziwię, ja, ja, wiecie, że my oboje jesteśmy z Wałbrzycha.
Wrocławia.
Pochodzi z Wałbrzycha. No, a. Widzę, że pani ma okulary, a się lubi kulturalnie wpierdolić. E, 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 przepraszam. <laughs> Jak to się mówiło? Czekaj. E, e, rzeczówka, rzeczówka, kurwa na maturze z polskiego. Przepraszam, rzeczówka. Arek z Wrocławia mówił. Nie będzie dziewięć punktów, sześć, kurwa, jedna rzeczówka. No ty, ty wyglądasz, jakbyś mogła matury sprawdzać. No, zgadłem? Tak? Sprawdzasz?
No nie, no nie pracuję w zawodzie.
Nie. Ale nie, aha, aha, czyli ona robi te, co są próbne, <laughs> sama rozwiązuje i sama co ocenia. Mówi, kiedyś może wezmą mnie do C K E. Chuj wie, może. <laughs> Mówi, chodź, chodź kochanie, rozwiążesz maturę, ja ocenię. Do czego? Przygotowuję się, nie wiesz, kurwa. Może przyjdzie telefon z C K E, że potrzebują jedną dziewczynę z Elbląga. Czy Elblągu. Kurwa, jakie... Jak się odmienia? Jak? M? M-Bląg? Przepraszam, ty pracujesz w M-Banku, czy o chuj ci chodzi? N-Banku? L... Kurwa, macie Elbląg, M-Blągu, M... M... L. Słuchajcie, kurwa. Ludzie lubią mnie robić w chuja, ale na... Naprawdę, ja mogę spytać się, jak masz na imię, typ ma Kacper, powie Paweł. Zdarza się. Wymyśli zawód, zdarza się. Ale kurwa, nie jestem na tyle głupi, że ja powiem, jak się odmienia, ty M. Bląk. No to już robić w chuja, ale nie mnie, okej? Tak? <laughs> A przepraszam, że się okazałem mądrzejszy. <laughs> No, to już jest chamstwo, to, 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 to już jest chamstwo, kurwa. Kurwa. Od razu. M, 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 E, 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 kurwa. Stary, ja, ja w ciemno wiem, że ty w krzyżówki byś był dobry, tylko ci brakuje zazwyczaj jednej kratki. Miasto na Pomorzu bez morza. M. Bląk. Powinno pasować. <laughs> Wkurwiający jesteś. <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Wiecie, że on w sudoku jako jedyny jest, masz liczbę od jeden do dziewięciu, a on dziesiątkę próbuje upchać. dziesięć? Czemu dziesięć nie pasuje, kurwa? A. Dobra, wracając, kur... Z tobą i z tobą będę musiał pogadać, bo się już wybiłem. Eee, to z tobą, e, nasz poligloto, tak. Jakie masz orzeczenie?
Jakie masz orzeczenie? Trzecia grupa, no nie będę mówił, że sportowa, bo na pewno nie. Eee, czym się zajmujesz, że umiejętność języka polskiego nie jest ci potrzebna, za to odrobina sarkazmu jest skazana.
Handluję.
Czym handlujesz, przyjacielu?
Autami.
Jakie to są auta? Jaki, jaki może przedział marki? Zaczniemy?
Każda.
Każda, każda, każda możliwa.
No, oprócz premium.
Oprócz... A co jest premium?
Audi. No, Mercedes.
Audi? On nie... On, tam, to nie jest Audi. To jest A, Ł, D, I. Nie przez U.
Paweł.
Przez E. Przez E jest kurwa Audi i tym handluje, bo to nie jest premium. To jest tureckie Audi. Audi. Albo Kaudi, tak. Kaudi. <laughs> Dla, dla, dla grubych typów. Kaudi, proszę bardzo, to. Zmieścisz tu nogę? Nie, zmieścisz swój brzuch. Kierownica nie dotyka. <laughs> Pozdrawiam Kruszonka, pozdrawiam. <laughs>
Ja nie jeżdżę Audi akurat.
A czym jeździsz?
Te czwórką w multivanie.
Tu, ty, a no kurwa stary, to nie jest... Jezu, ja, ja wam powiem, ja go widziałem, to wszystko kurwa pasuje. To wszystko pasuje. Spóźni... Przyszedłem z pizzą. Przyszedłem z pizzą, zobaczył mnie, zareagował na mnie i powiedział, o Ryszard, tylko o, placek, miam. On zwrócił na uwagę, że żarcie przyszło. Ja chciałem mu zrobić na złość, wyszedłem z kawałkiem pizzy, mówię, o dobra, mówi, ja jadłem. Ja patrzę na niego, no w sumie czego oczekiwałem. Ja sądzę, że on do, przed wyjściem na wieczór to on od południa je. Po prostu am, am, am. Wiem, że kepsa ojebałeś, bo mi zdążyłeś powiedzieć. Kepsa ojebałem. <laughs> Stary, to jest najdziwniejsze sadomaso gastryczne, jakie słyszałem. On mi mówi, co zeżarł. Ja kepsa jadłem. Ojebałem kepsa. Ja mówię, dobry? Niedobry. Ale zjadł, bo głodny. <laughs> I nie chciał, kurwa, powiedzieć jakiego kepsa. Wiecie, jaki argument? Ja tam często kiedyś jadłem. Ja na niego patrzę, no widać, że często jadłeś kepsa. A nie chcę powiedzieć, bo no, dużo mnie z nimi łączy. To jest... <laughs>
A jak przekręca.
Jak przekręcam? Kruszonka! Nawet nie pytam się umię... Kruszynko. Kruszynko moja, kurwa. Z Multivana.
Dobrze, dobrze mówisz.
<laughs> No tak powiedział, nie zmyślam.
Przyznaję się.
No. Kurwa, jaki kłamliwa kruszonka.
Zaraz pójdę do busa i przyniosę resztę.
<laughs> Ty, ja coś czuję, że ty skończysz z ksywą kruszonka. To jest... Kto idzie? Kruszon idzie, chować żarcie. Szlugi pal, on nie chce palić, on głodny jest. Normalnie stoisz z kanapką, mówi daj pojarę.
Stoisz z kebabem obstaw.
Jeszcze gastro po pierwszym daniu.
A, kurwa. Jest okej na razie? Ty masz luz, przyjacielu?
Jest spoko.
Ja wiem, ja wiem.
Możemy jechać dalej.
Możemy, <laughs> możemy jechać fajnie, że... No, ty, ty masz energii już jeszcze na dwa dni, kuźwa, stary, to.
Nie, jutro do pracy na piątą.
Na dziewiątą do pracy?
Na piątą.
Co, co? Na piątą? O kurwa, szybko wstajesz.
Nie, wstaję powoli właśnie.
Na siedemnastą. Ja widzę, w chwilę cię zostawiłem i ty już musiałeś swoje M wpierdolić, nie? Musiał! Na piątą, na siedemnastą. <laughs> Co za... A, ale praca mnie czeka z wami trochę, no. Jak, jak ty byś taki był mądry, kurwa, przy sprzedawaniu aut, to... Przebieg niekręcony, uczciwy. dwieście dwadzieścia. Nie? <laughs> Z Niemiec? Ściągasz? Z Rajku? A skąd ściągasz?
Ze Śląska.
Wszystko polskie? Krajowe? Jakie jest najdroższe auto, które masz w sprzedaży? Krojone? Proszę pana, ja nie chcę mówić, że ty wyglądasz, jakbyś mu dostarczył to auto. Krojone, a od kogo ode mnie? <laughs> To jest jakaś nić, kurwa, powiązana ludzi, to jest... No, widzę, że aż za mały, to... Widzę, że aż za mały, to... <laughs> Kurczę, no. Kruszonka, kupiłeś od niego auto, czy gdzieś to masz?
Nie, ja nie od niego.
A skąd masz?
Moje nie było krojone. Moje było tylko bite i wyklepane.
Ja wiem, stary, ja wiem, że twoje krojone, u ciebie ciężko coś pokroić, bo ty w całości.
Mojego nie trzeba było kroić, tylko bite było.
Chleb krojony? Nie, nie ma czasu. I on go rozrywa, wrzuca całą, cały taki, wiecie, kawałek konserwowej. Ho, tu, kanapka. Ham. Ham, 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 ham. Kurwa, kruszonka. Jesteś super, jesteś super. Dajcie brawa kruszonce, zasłużył, zasłużył. Tylko jemu, jemu nie, jemu nie. Tak, pozdrawiam. <laughs>
Dzięki, dzięki.
Za, za, tak, bo fajnie, fajnie, nie, fajnie, mogłem, mogłem trochę się pożartować, <laughs> ale cudownie. Ja wiem, że masz luz, ja wiem, że masz luz, stary, no wi- widziałem cię.
Mam budzik na czwartą.
Największy masz w pasie, ale <laughs> nie, żartuję już.
Ja nie mam luzu, ja budzik.
On nie jest gruby, zaznaczmy to. To jest kawał chłopa. Kur... to jest...
Reszta dziada.
Nie, nie pomagasz se, kurwa, stary. Próbuję zrobić, że jednak nie jest. A reszta dziada.
Przestań, nie rozdrabniaj się.
Kurwa, super jesteś, super.
Cudownie. Co, co tu i tak, były jakieś miejscowości jeszcze tak, oprócz, co tam padło? Brusy? Ze, ze, Zesbrus? I co? I ściąga gacie? Ja, ja... Ściąga gacie do złego mięsa? Ty, ty ruchasz schabowe przed obiadem, czy o co ci? On ma takie, to jest złe mięso, zepsute. Co z tym zrobić? No ja mam jedno rozwiązanie, to jest... I zamyka żonę w domu na klucz i idzie do komórki. <laughs> Kilo, z, kilo bez kości, a będzie z kością. <laughs> Złe mięso, kurwa. Freddy Krueger z Chojnic, kurwa. To... <laughs> Nie idzie ci koszmar w, w śnie i nie pazurami drapie, tylko cię goni, kurwa. <laughs> I wołaj tak, ściągaj gacie, złe mięso, kurwa. Jezu. Jak się nazywa ta miejscowość? Sforne gacie. Zdejmij gacie. Nie, nie, stary, nie w tych pieniądzach. I nie Zygmunt przed tobą. To przed konkubiną może, ale Zygmunt tobie... <laughs> Ja może z panem jeszcze bym zamienił słowo, bo pan... Tak patrząc na Zygmunta, to nie jest ciężko podbić poprzeczkę. Wystarczy być cicho. <laughs> To już chuj w ubiór, ale... <laughs> Wystarczy po prostu słuchać. Ja pierdolę, ja się cieszę, Zygmunt, że ty masz dzisiaj Netflix, nie? To jest... W H D M, dobrze. Widzę, na podobnych falach nadajecie, to jest... Wiecie czemu? Bo obaj łysi są połączeni telepatycznie. Jezu. To racja, tak? Dobrze, że ich rozdzieliliście, bo by wyglądały jak dwa wielkie jajka ze ściągaj gacie. Ściągasz gacie i tam Zygmunt z kolegą, kurwa. I tam. <laughs> I tak. <laughs> Najdziwniejszy koszyk z pisankami na Wielkanoc, nie? Ta z kiełbasą, kurwa, uspokój się już z tym fiutem. Daj sobie spokój to. Ja widzę, że ci mięso chodzi po głowie dzisiaj. Złe mięso to... Ty też mi się podoba. To jest też fajny. On kurwa przyszedł przed występem, tu pan z Urzędu Stanu Cywilnego, on do mnie, czy, czy mogę kupić jeszcze bilet dla żony? Ja mówię, a gdzie żona? W domu. On mówi, nie było biletu, to ja kurwa idę i... <laughs> On mówi, ja wrócę po żonę, bo się okazało, że można i przywiózł. I posadził ją z przodu. W chuj fajnie, nie? No, kamień, papier, nożyce i tak. I kto siedzi jedno krzesło bliżej? No, ale wygrana. To jest... Ja bym panu dał stolik, jak pan wpierdala pizzę na kolanach. Jedno, że zabrał pierwszy raz babę z domu, to jeszcze sam je.
Ta, jednego, masz jednego i reszta moja. I tak siedzi, kurwa, tak. Fajny stand-up, z pizzą lepiej wchodzi. Am, niam, niam, niam. <laughs> Dzieci żarłoczne? Kurwa, jakie to jest śmieszne, że on musi wyjść z domu. Stary, fajnie, mój stary jak wychodził z domu, to żeby się napierdolić, a on, a on się wychodzi najeść. Niam, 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 niam. Bo dzieci głodne, no kurwa dziwne, żeby dzieci głodne nie chodziły. <laughs> Dałem im wszystko, spanie, miłość, a kurwy chcą żreć. Jeszcze im mało, żreć chcą. Moje zjedzą, a ja nie mam. <laughs> Dzieci głodne, no kurwa, no dziecko, po to ma się dziecko chyba, żeby je żywić, no. Ile masz tych dzieci, że takie kurwa żarty są? Dwójkę w jakim wieku? Osiem, dziesięć. I to jest żarte? Osiem, dziesięć lat? Ile to zje? W ciebie się wdały? One też kurwa z kolan żrą? Może postać im talerz do stołu, to zjedzą mniej. Jak a dasz im na stole i nie łapami, tylko widelec i nóż, może z mniej wpierdolą. A jak jedzą w ten sposób, ham, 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 ham. Kurwa jak zgredek z Harry'ego Pottera. Moja skarpetka, moja. Am, nam, nam, nam. <laughs> Kurwa, siedzi kurwa zgarbiony. Wrócił po kobietę. On mówi, na co idziemy? Najeść się idziemy. Na stand-up nie, żreć będziemy, chodź kurwa. Póki nas nie widzą. I dziecko tak. Ale fajnie jakby wrócił ojciec do domu i nie podchodzi do niego dziecko, tak jak żona podchodzi. Piłeś? Tylko on tak. Żarłeś. Huknij. Tata, huknij. Żarłeś. Co? Dobry wybór, dobra kultura, najlepsza w regionie, myślę. Czy coś się lepszego dzieje w Gdyni?
Jesień.
Jesień. Kurwa, ja ci nie chcę nic mówić. Jesień w Gdyni jest cały rok. Kurwa, to... <laughs> Ja tu zawsze przyjeżdżam, mam takie, kurwa, kurtki nie wziąłem, nie?
Właśnie szóstego zobaczymy, czy jaki będziesz ten, nie? Wesoły.
Czekaj, szóstego? Ty przychodzisz do Wejherowa?
Nie, Wejherowo przyjdzie do ciebie i w końcu odpowie za te wszystkie szyderstwa.
Okej. A to pa... O.
Mamy te groźby!
Te groźby.
Przejebane!
Eee, a jesteś z Wejherowa, przyjacielu? A skąd?
Zaprzyjaźniony.
Czyli z Redy. Myślałem, że Wejherowo.
Rysiek! Ja jestem z mostów.
Z czego jesteś?
Z mostów, no mosty.
Jakie mosty? Spod mostów, to tak, to na pewno. Gdzie są mosty?
Koło Lęborka.
Koło tej pani, co, co tutaj właśnie przed chwilą mówiła.
Nie?
Koło Rewy.
Koło Rewy. Okej, ale bardzo mi się podoba ta groźba szóstego, że ja za Wejherowo odpowiem, kuźwa, to...
Jest za co odpowiadać, no troszeczkę się tam tego, nie?
Czy speszyłem? Kurde, nie tyle co speszyłem, co myślę, co z tym zrobić, nie?
Nic, no co, no Wejherowo, no.
Czyli jednak to stan, stan umysłu, to nie jest tak, że to jest moja wina, po prostu on się zaciął i za barwy, za prawdziwe Trójmiasto, kurwa. Za Wejherowo, Rumię i Redę. Chociaż nie mamy morza, to mamy ambicje. Mamy! I pod mosty pójdziemy, jak trzeba. Ta, tam jeden typ, rozumiecie, że oni się musieli zrzucić Wejherowem na bilet, żeby wysłać, kurwa, killera? To jest killer trzy. Stuhra już nie ma, on ma takie, kto mnie złapie? <laughs> Ty, przyjacielu, uratuj tą rozmowę, bo jest okej, ale możemy mieć lepiej. Uśmiechnięty, ładny, ja cię od razu komplementuję. Piękny misiu, w ładnej bluzie.
Wejherowa.
Nie jest Wejherowa, skąd jesteś?
Gdańsk, dobry wieczór.
Z Gdańska, dobry wieczór, super, piękny przyjaciel przyjechał z, z prawdziwego Trójmiasta, z żoną, z dziewczyną, żoną. Powiedz mi, misiu, kol- <laughs> misiu kolorowy chciałem powiedzieć. No, udzieliło mi się do pierdolenia od tego gościa. Ja, ja, ci, ja chcę ci dać komplement z groźbą, misiu kolorowy, słuchaj, słuchaj, misiu. Mi, yy, przyjacielu, twoje imię.
Maciej.
Maciej, czym się zajmujesz w Gdańsku? Bo wyglądasz mi na kogoś od pracy biurowej.
Niestety nie.
Od jakiej?
Przedstawiciel handlowy.
Wow, no i super. I co sprzedajesz?
Znicze i wkłady.
To, stary, mógłbym zamówić dla siebie wieniec na pożegnanie? Na szóstego do Wejherowa? Z, z hasłem to za wszystko, co powiedziałem. I fakturę na tego chuja ze środka. Ale mi, ale mi pomogłeś. Jak, a pa, Panie Boże, Panie Boże! Przyszło! Najpierw się potknąłem, a potem mi zesłał Macieja ze zniczami. Jak nigdy się, kurwa, tak nie cieszyłem na typa ze zniczami. Jak chuj, ja, masz przy sobie coś, ja kupię, kurwa, żeby ci podziękować. Bez kitu, we, weź mi daj taki duży lampion, będę miał, będę palił na... Ale mi Maciej, ale mi spadłeś z nieba. Panie Boże, dziękuję ci za Macieja i jego, kurwa, <laughs> za jego <laughs> profesję, kurde.
Gorejący znicz.
Jak zaraz sezon, nie?
Jaka pogoda na Wszystkich Świętych, wiesz? W Gdyni wiemy, że pada, ale jak tu? <laughs> Jak w Gdańsku.
Fajnie wypada, bo w piątek.
W piątek?
Długi weekend, długi handel.
<laughs> O! Ja nie wiedziałem! Ja przepraszam. Ja nie wiedziałem, że... U... Jak w ogóle twój nazw... zawód nazwać? Z... Zniciarz? Zni... Zniciarz? Więciarz? Wie... Więcer? Zniczer? Wkładasz? A? Nie, nie, wkładaj, bo Konrad się boi, bo Konrad ma stany lękowe. <laughs> Wkładasz? Podoba mi się. <laughs> Kurwa. Dobra, a żona? W kwiaciarni pracujesz, czy?
Nie, w ubezpieczeniach jestem przedstawicielem.
Wy lubicie mieć kontakt z klientem, widzę. Ty z żywym, ty z marłym, chuj. <laughs> Nieważne. Ważne, że płaci. Ważne, że płaci. Co ubezpieczasz? Ludzi na życie, czy... Słuchaj, to ja jeszcze raz zadam pytanie. Czy możesz mi wypisać ubezpieczenie na szóstego do Wejherowa? To wtedy twój mąż nie będzie potrzebny. Wow, super jesteście. Dajcie im brawa, dajcie im brawa, super jesteście. Bez kitu. Aż, aż, się uci- aż przybijamy piątkę. Kurde, dobrze, że jesteście. Uratowaliśmy to, uratowaliśmy to. Bo widzieliście, z Konradem początek był taki.